Po raz czwarty w tym roku odbyła się uroczystość wręczenia medali za długoletnie pożycie małżeńskie. Tym razem w sali ceremonialnej Leszczyńskiego Ratusza nagrodzono 8 par, które przeżyło razem 50 lat. Jubilatów i ich rodziny powitała kierowniczka Urzędu Stanu Cywilnego Anna Szymaniak oraz prezydent Łukasz Borowiak. Wspólnie gratulowali małżeństwom ich trwałej miłości, tworzenia cudownych rodzin oraz życzyli kolejnych lat przeżytych w szczęściu. Wszyscy jubilaci otrzymali pamiątkowe medale, książki oraz kwiaty. Medale za długoletnie pożycie małżeńskie odebrali Henryka i Władysław Adamczak, Zdzisława i Ryszard Barczak, Maria i Henryk Krzyżostaniak, Eugenia i Bronisław Mikołajczak, Bożena i Stanisław Nowakowscy, Teresa i Tadeusz Szulc, Halina i Józef Weiss, Apolonia i Ireneusz Wilczak. Na zakończenie uroczystości wzniesiono wspólny toast szampanem i odśpiewano 100 lat wspólnego życia oczywiście.